Cześć! Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś podsumuję dla Ciebie, co wydarzyło się na rynku metali szlachetnych w pierwszym kwartale 2021 roku. Lecimy! Po znaczących wzrostach ceny złota w 2019 i 2020 roku złoto zrobiło sobie krótką przerwę w zwyżkach. Wynika to głównie z rosnącej rentowności amerykańskich obligacji. Perspektywy ceny złota są jednak nadal bardzo dobre. Spowoduje to przede wszystkim dodruk pieniędzy, zachęty krajów rozwijających się do ożywienia gospodarki, rosnące zadłużenie, spodziewana inflacja, niestety niedobór fizycznego złota oraz szczytowe ceny innych aktywów, takich jak akcje oraz kryptowaluty. To sprzyja popytowi na złoto inwestycyjne. W pierwszym kwartale 2021 roku byliśmy świadkami korekty ceny złota. Szczególnie było to widoczne w stosunku do dolara amerykańskiego, gdzie cena spadła z 1950 dolarów za uncję do marcowego minimum, które wyniosło 1676 dolarów za uncję. Jest kilka powodów tej korekty. Na początku stycznia, gdy następowało przekazanie władzy w Stanach Zjednoczonych, cena złota wzrosła do 1950 dolarów za uncję z powodu obaw, które powstały w związku z zamieszaniem z wynikami wyborów i prawdopodobieństwem tego, że Donald Trump będzie stale blokował przekazanie władzy. Jednak demokratom udało się to wszystko załagodzić i sytuacja się uspokoiła. Znaczącym jednak efektem jest to, że Stany Zjednoczone bardzo mocno przystąpiły do programu szczepień i szczepią około 3 milionów obywateli dziennie, co powoduje, że stopniowo życie wraca tam do normy. Dzięki temu są dość duże predykcje ku temu, że gospodarka zacznie wracać do normy i dolar amerykański zaczyna zyskiwać w stosunku do euro. I to także powoduje, że cena złota w tym momencie jest w lekkiej korekcie. Jednak największy wpływ na spadek cen złota w pierwszym kwartale miał wzrost rentowności obligacji amerykańskich. Dziesięcioletnie obligacje amerykańskie wzrosły do 1,8%, co jest największym wzrostem od 14 miesięcy, a jeszcze do niedawna ich wartość oscylowała w okolicach zera.
W tym czasie obligacje gospodarki niemieckiej, jednej z kluczowych gospodarek europejskich, wynoszą minus 0,3%. Czyli przyspieszenie szczepień w Stanach i ożywienie gospodarki powoduje, że inwestorzy chętniej zwracają się ku tym obligacjom, ku temu rynkowi i wzrasta wartość dolara w stosunku do euro, co powoduje z drugiej strony korektę na złocie. Jednak z drugiej strony należy pamiętać, że złoto w 2019, w 2020 roku zyskało ponad prawie 40%, co w porównaniu z 2%, które dają obligacje, jest znaczące. Tym samym złoto ma obecnie prawo do korekty, która nie powinna potrwać długo. Potrzeba ożywienia gospodarki skłania polityków do bezprecedensowych ruchów i do druku pieniądza na niesamowitą skalę. Same Stany Zjednoczone wydrukowały w tym roku 1,9 biliona dolarów, by ożywić swoją gospodarkę, co powoduje i zwiększa obawy o rosnącą inflację. Szybki napływ pieniądza ma pomóc gospodarce, ale z drugiej strony już obserwujemy znaczące wzrosty na cenach surowców, które rosną o 50, a w niektórych przypadkach nawet o 100%. Do tego dochodzą rosnące koszty transportu, które wcześniej czy później odbiją się na cenach żywności i innych towarów, z których korzystamy na co dzień. I niestety stale nad Europą wisi obawa stagnacji, podobnej do tej, która miała miejsce 20 lat temu. Niepewność na rynkach powoduje, że oszczędności firm i gospodarstw domowych osiągają niesamowite szczyty i ich wartość na rachunkach bankowych osiąga nowe maksima, co nie jest dobrym rozwiązaniem, bo z jednej strony nie napędza się gospodarka i nie rozwijają się rynki, a z drugiej strony trzymanie pieniędzy na rachunkach, które niestety są oprocentowane na poziomach bliskich zero, powoduje, że nasze pieniądze tracą na wartości i to w bardzo krótkim czasie. Z drugiej strony czas korekty, jak w mojej ocenie, jest to dobry czas na to, aby zainteresować się ponownie złotem, tym bardziej, że na przykład niemiecki Commerzbank sygnalizuje, że złoto powinno powrócić do ceny 2000 dolarów za uncję w tym roku.
Duński Saxo Bank uważa nawet, że ta cena powinna osiągnąć 2200 dolarów. Natomiast Goldman Sachs, największy bank inwestycyjny w Stanach Zjednoczonych, nadal podtrzymuje swoją ocenę, że złoto jest najlepszym aktywem na okres średnio- i długoterminowy. Dodatkowo z rynku płyną sygnały o niedoborze fizycznego złota, co powoduje, że rafinerie, które produkują fizyczne złoto inwestycyjne, działają na maksymalnych obrotach. Z drugiej strony słyszymy o zwiększającym się popycie na złoto w Azji, szczególnie w Chinach, szczególnie w Indiach, a kraje europejskie, takie jak na przykład Węgry, które dokonały już zakupu w tym roku 60 ton złota, zwiększyły swoje rezerwy do prawie 100. Prezes Narodowego Banku Polskiego zapowiada zwiększenie rezerw złota o 100 ton. To jest tylko kwestia czasu, kiedy złoto zacznie zyskiwać na wartości. Kiedy więc kupować złoto, jeśli nie teraz, kiedy cena jest stosunkowo niska i korzystna, a prognozy są jak najbardziej optymistyczne? Jeśli więc jesteś zainteresowany zakupem złota w sposób jednorazowy albo w sposób stopniowy, gdzie dowolne kwoty pieniędzy są wymieniane z automatu na fizyczne złoto inwestycyjne z gwarancją pierwszego właściciela, gwarancją odkupu i pewnością, autentycznością, jaką daje Veriscan ze szwajcarskiej mennicy PAMP, skontaktuj się ze mną, spotkajmy się na bezpłatnej konsultacji, tak by dobrać najlepsze dla Ciebie rozwiązanie. Pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję za poświęcony czas. Trzymaj się, cześć.